Dzień dobry. 3 lutego 2021 roku w nowym epizodzie Codziennika Świąt Nieoczywistych witają Państwa Aneta.
I Paweł.
W dniu dzisiejszym imieniny obchodzą
Ansgar, Ansgary, Błażej.
Błażeja, Celeryn, Celeryna,
Hipolit, Hipolita, Ignacy.
Jan, Klaudyna, Maksym,
Ofelia, Oskar i Telimena.
Uniemysł, Uniesława i Wawrzyniec.
Wszystkim solenizantom składamy serdeczne życzenia.
Wszystkiego najlepszego. Tak.
Ciekawe wydarzenia z historii Polski. W 1905 roku w Kielcach doszło do strajku młodzieży gimnazjalnej domagającej się wprowadzenia nauczania w języku polskim.
Brawo. Brawo za postawę.
Ciekawe, czy teraz byśmy mieli takich gimnazjalistów chętnych.
Gimnazjalistów już nie, bo nie ma gimnazjów.
Już nie ma gimnazjum, tak.
Już nie ma gimnazjów. W 1959 roku z Kanady wróciła do kraju część skarbów narodowych, m.in. Szczerbiec, Kronika Polska Gala Anonima i insygnia koronacyjne.
W 1994 roku, po 36 latach, zakończono produkcję samochodu dostawczego, uwaga, Nysa. Pamiętamy Nyskę, pamiętamy.
Pamiętamy. Ciekawe wydarzenia z historii świata. W 1815 roku w Szwajcarii założono pierwszą na świecie fabrykę serów. Późno jakoś.
A niedawno był Dzień Sera, prawda? Mówiliśmy o serze.
Tak, niedawno, tak, dokładnie.
W 1972 roku w japońskim Sapporo rozpoczęły się 11. zimowe Igrzyska Olimpijskie, na których Polska zdobyła pierwszy złoty medal w Igrzyskach Zimowych.
Który zdobył Wojciech Fortuna w, oczywiście, skokach narciarskich. W 1987 roku Artur Hajzer i Jerzy Kukuczka dokonali pierwszego zimowego wejścia na himalajski ośmiotysięcznik Annapurna. Jeden z kilku ośmiotysięczników, które zimą zdobyli Polacy.
W tym dniu, szacunek, tak, w tym dniu przed laty urodzili się w 1735 roku Ignacy Krasicki, polski duchowny katolicki, biskup warmiński, arcybiskup gnieźnieński i prymas Polski, poeta, prozaik, publicysta.
Szacunek dla nich. A w 1955 roku Zbigniew Rau, polski prawnik, polityk, senator RP, obecny minister spraw zagranicznych RP.
Święta nieoczywiste na dzień dzisiejszy to Międzynarodowy Dzień Golden Retrievera
Dzień ciasta marchewkowego.
i Międzynarodowy Dzień Kopania Rowów. Ziemia zamarznięta, więc tego nie będziemy teraz świętować.
Tak, nie zachęcamy, bo to raczej nie ma sensu.
<laughs> Nie należy do przyjemnych na pewno.
No nie, w taką pogodę gdzie tam.
Ale za to powiemy na przykład o Dniu Ciasta Marchewkowego.
I taką ciekawostką jest to, że ciasto marchewkowe jest znane od średniowiecza, a popularność zyskało w XX wieku na całym świecie, zwłaszcza w Anglii i w Stanach Zjednoczonych. Popularne jest również w Polsce. Ciasto marchewkowe to słodki placek z tartą marchewką, szczególnie popularny w krajach anglosaskich. Marchewka mięknie podczas pieczenia, nadając ciastu miękką, gęstą i wilgotną konsystencję. Ciasto marchewkowe można jeść bez dodatków, jednak najczęściej podaje się je z lukrem, kremową polewą z sera białego, posypane kruszonymi orzechami. No aż ślinka cieknie. Czasem można ozdobić już we własnych gustów, zgodnie z własnym gustem. Marchewka była używana jako składnik wypieków w średniowieczu, ponieważ cukier był wtedy towarem drogim i trudno dostępnym. No niewiele się to zmieniło na dzień <laughs> dzisiejszy.
No tak.
Dostępny jest, ale również drogi. Dlatego do słodzenia ciasta używano marchewki, w której zawartość cukru jest wysoka.
Więc zachęcamy do...
Do pieczenia ciasta marchewkowego.
Tak, jak mają Państwo jakieś swoje indywidualne przepisy na to ciasto sprawdzone, to zachęcamy do podzielenia się nimi z nami w komentarzach do tego filmiku.
W komentarzu, tak. Będziemy próbować.
Tak. Kolejnym świętem, które dzisiaj obchodzimy, jest Międzynarodowy Dzień Golden Retrievera. Golden Retriever jest psem bardzo przyjacielskim, zrównoważonym, o łagodnym usposobieniu, niezwykle przywiązanym do opiekuna. Źle znosi samotność i rozłąkę, potrzebuje stałego bliskiego kontaktu z człowiekiem, dlatego nie nadaje się do kojca. Jest doskonałym psem dla rodzin z dziećmi, które uwielbia. Jest bardzo inteligentny, chętnie się uczy, a jego szkolenie jest na ogół łatwe i przyjemne, w przeciwieństwie do mojego psa.
Bo to na pewno nie jest Golden Retriever. <laughs>
Nie. Na pewno nie jest. Inteligencja i pojętność Goldena sprawiły, że jest to rasa chętnie szkolona do pomocy osobom niepełnosprawnym, zwłaszcza jako przewodnik niewidomych. Doskonale sprawdza się też w dogoterapii, w pracy z osobami z autyzmem, a także jako poszukiwacz zasypanych w ruinach i wykrywacz narkotyków, np. na lotniskach. Więc jak widzą Państwo, te psy są wielozadaniowe.
Wielozadaniowe, właśnie miałam mówić, że mają dużo pracy.
Tak.
Dziękujemy za uwagę dzisiaj. Zapraszamy do świętowania świąt oczywistych i nieoczywistych i do zobaczenia jutro. Zapraszamy.
Pa, pa!
Pa, pa!